Jak wykorzystać język N V C w pracy lidera? Dzisiaj w Strefie Managera o tym, jak wykorzystać język N V C w komunikacji lidera. Porozmawiamy o rzeczy niemożliwej, o kombinacji, jak połączyć takt i skuteczność u menedżera. Biznes zna tylko dwa typy menedżerów. Skuteczny i nieskuteczny menedżer. Menedżer może być skuteczny i miły, może być skuteczny i niemiły. Może być również nieskuteczny i miły, i nieskuteczny i niemiły. Ja nie chcę rozmawiać o żadnym z tych przypadków. Chcę porozmawiać o takcie i uważności we współpracy. Nie chcę rozmawiać o żadnym z tych przypadków. Kategoria miły może być myląca. Chcę porozmawiać o tym, jak prowadzić trudne, potencjalnie wybuchowe rozmowy w sposób taktowny i z szacunkiem. Metodę opracował Marshall B. Rosenberg, a nazywa się ona Nonviolent Communication, czyli popularne N V C, po polsku porozumienie bez przemocy. Zakłada ona cztery takie możliwe kroki, które możemy wymiennie stosować. Zacznijmy jednak od początku. Jeśli chcesz zastosować tę metodę, proponuję Ci zacznij od obserwacji, bez osądu i oceny. Na przykład, moja propozycja złożona na spotkaniu była pozbawiona Twojego wsparcia. Chyba jest tu jednak ocena i osąd. To jakby to można zmienić? Kiedy złożyłem propozycję na spotkaniu, nic nie powiedziałeś. Prawda? Czysty fakt. Jeśli już przedstawiłeś swoją obserwację, czas na wyrażenie emocji. Ale po co? Niektórzy mówią, przecież w biznesie nie ma emocji. Otóż są i one są bardzo potrzebne. Po pierwsze, dla zbudowania autentyczności przekazu. Po drugie, dla postawienia granic. Jakby zatem mógł brzmieć przykład z dodanym uczuciem, z dodanymi emocjami. Kiedy złożyłem propozycję na spotkaniu, ty nic nie powiedziałeś. Poczułem się rozczarowany. Język wyrażania emocji jest bardzo bogaty. Próbuj dostosować język wyrażający emocje do swojego własnego słownika, tak żebyś poczuł się z nim naturalnie, swobodnie. Zamiast mówić o tym, że poczułeś się dyskomfortowo, możesz powiedzieć o tym, że poczułeś się zdenerwowany, zirytowany, rozczarowany, zaniepokojony. A teraz czas na najważniejsze, wyrażenie prośby, oczekiwania w stosunku do twojego rozmówcy. Co on konkretnie ma zrobić z tą informacją? Kiedy przedstawiłem propozycję na spotkaniu, a ty nic nie powiedziałeś, poczułem się rozczarowany. Zależy mi na tym, abyśmy mieli wspólne rozumienie kwestii, które nas dotyczą. Proszę cię o to, żebyśmy się spotkali i porozmawiali o tym, szczególnie na tym, abyś wyraził swoją opinię na temat mojej propozycji.